Witam, witam ponownie w Dying Light 2 Stay Human. Z tej strony TSJ Wolfik, no i zaczynamy już piąty odcinek. Jak już teraz widzicie, coś się pozmieniało, tylko co? No proste, jesteśmy na PC-cie, jak widzicie teraz będzie już bardziej płynniejsza rozgrywka, w 60 klatkach na sekundę. Ja właśnie wczoraj sobie zakupiłem tego Dying Lighta i też powiem tylko tyle, że... A czekajcie, będziemy sobie grać na padzie. O, proszę bardzo. Ponieważ ja akurat pamiętam te wszystkie kombinacje, wiecie o co chodzi, te wszystkie parkury i tak dalej, nie chcę tego zmieniać.
Był komendantem SP. Jak sądzisz?
No i zakupiłem sobie wczoraj Dying Lighta, przechodziłem parę misji, tak żeby było...
Aitor musiał się ucieszyć. Jeśli nawet, to tego nie okazywał.
żeby dojść do tej misji, na której skończyliśmy, no i właśnie serię sobie kontynuujemy już na odcinkach. Dobra. No i teraz z tego co wiem, to musimy się udać do Hakona. Hakon jest właśnie tutaj na budynku. I też jak widzicie, ja sobie tak jak na Xboxie odebrałem ten bonus DLC darmowe. Jak widzicie, tu mamy ten strój Ronan i mamy też takie dodatkowe bronie. Mamy też taki topór, no i katanę. Katana jest naprawdę bardzo dobra, więc jak ktoś by chciał jakąś fajną broń na sam start, to sobie na Steamie, czy gdzie tam macie po prostu tą grę, to sobie odbierzcie, bo to jest fajne, to jest za darmo. No dobra, w każdym razie, czekajcie, trzeba się jakoś spiąć, bo... O, jest git. No i tak, no i to jest darmowe, możecie sobie na śmiało odebrać. Są takie właśnie dwa DLC paki darmowe. Jest to ten, co akurat ja mam założony, jest to Ronan Pack, a drugi to jest Authority Pack. To jest taki strój bardziej służbistów, czyli tych SPK-ów. Dobra, zaczynamy.
Hakon?
Hej, wspinasz się lepiej niż taka jedna panna, którą znałem. To była laska. Chciała się wspiąć na najwyższy budynek w mieście, wieżowiec VNC.
<laughs> Była jedną z twoich żon?
Prawie. Była za ostra, nawet na mój gust.
Co z tym przejściem do centrum?
Racja. Patrz, z tego dachu dobrze widać gniazdko stróżów.
SPC rządzą miastem?
Chcieliby. Po to im te mundury i stopnie. Tatuują je sobie. Są pierdolnięci na punkcie hierarchii. Ale miastem nie rządzą. Przynajmniej nie całym.
Kto rządzi resztą?
Pułkownik, renegaci. Tu ich nie spotkasz. Na razie.
Przyprowadziłeś mnie tu, żeby pooglądać SPK-ów?
Especy to twoja przepustka do centrum. Można się tam dostać tylko przez tunele metra. Wejdę do środka i odciągnę ich uwagę od peronu. A ty wejdziesz do tunelu technicznego metra. Jest tam śluza. Przejdziemy nią razem do Central Loop.
Nie możemy po prostu poprosić?
Bez szans. Każda nowa twarz to dla nich teraz podejrzany o zabójstwo komendanta. Mnie znają, handluję z nimi czasami. Dostarczam lampy od dziewczyn albo towar z ciemnych stref. Może tam być trochę zarażonych, ale co to dla pielgrzyma. Kiedy dojdziesz do stacji głównej, daj znać. A teraz lepiej się prześpij. Wyruszysz w nocy, kiedy w tunelach jest mniej zarażonych.
No dobra. Czyli tak jak Hakon powiedział, tak zrobimy. Idziemy się przespać.
Hakon, jest tu stwór, którego nie znam.
Jak wygląda?
Nie za duży, strasznie szybki.
Pewnie sprinter. Potrafią mieć przy sobie niezłe skarby. Ale tylko wprawny myśliwy zdoła takiego schwytać. Teraz nie pora na to, Aiden. Ruszaj do tuneli.
To ruszamy. Nie pozostało nam nic innego. O kurde, o, musimy sobie latarkę najpierw odpalić i teraz tu. No nie, nie gadajcie. Naprawdę? Moment. Naprawdę? Przy wejściach do tunelu jest wyjec, ja pierdzielę. Pierwszy raz coś takiego widzę. Czekajcie, muszę... Ja bym go próbował jakoś ominąć, tylko kurde, też nie wiem za bardzo jak. Dobra, spróbujmy może tak, że... Tutaj jak widzicie mamy butlę z gazem i... Dobra. Ty, nie no, ktoś mnie zauważył. Czy nie? Jeżeli nie, to robimy coś takiego, że skaczemy tu na dół, bierzemy butlę z gazem, rzucamy ją gdzieś tutaj i musimy odciągnąć uwagę zarażonych. Czekaj, czym się rzucało o tym? Dobra, powinni wszyscy tam przejść, ale nie wiem jak to będzie w końcu. Dobra. Większa gromadka tam się ruszyła. I teraz musimy wiedzieć, o co kaman. Kurde no. Słabo to wygląda. Ja bym próbował zabić tego wyjca, ale się boję, że to się skończy jakimś pościgiem czy coś.
Chociaż dobra. Robimy to tak. Może mam jakiś przedmiot do rzucania? Czekajcie, sprawdzę sobie. Chyba tak, albo i nie. Nie wiem. Ja pierniczę. Wytwarzanie? O, mogę sobie 11 noży, czy nie, 16 nawet. Do rzucania, więc bardzo mnie to cieszy. Zróbmy sobie i może spróbujmy odciągnąć uwagę tego wyjca. Proszę bardzo, no i też... O. Jak mówiłem, po prostu będę sobie grał na padzie i żebyście się nie zdziwili później, że to jakoś tak dziwnie wygląda, że jestem na PC i dalej gram na... O tak, proszę, coś podziałało jednak. Czyli zabiliśmy go. I teraz tylko z tymi cwaniakami się uporać. Ej, ty chłopie, z czym do ludzi? Ty patrzcie, ej. A ta butla się tu na nowo zrespiła, what the hell. Masz? Frajerze? Boże, jaki on jest mocny. I chwila. Czy on ściągnie tutaj czy ja ściągnąłem więcej zarażonych? Jak wiadomo, hałas zombie przyciąga. O, żeż ty. Nie no. Wy sobie chyba jaja robicie. Szybko. Szybkie bandażowanko. O, jaki piękny kill. I tu jeszcze jakieś tam, jakieś, no. Premię dostaliśmy za tego wyjca, więc git. Kurczę, ja też muszę... Nie wiem, ja mam chyba w ekwipunku jeszcze te takie grzyby UV, ale na razie nie chcę ich wykorzystywać. Muszę szybko tu polecieć do tego światła i se odnowić zdrowie i tu już powinno być git. Dobra. A tamten gdzie poszedł? Tu poszedł. Okej. Dajesz. Ło, ty, ej, ja zapomniałem, że ja to ulepszałem, bo ja to wcześniej ulepszałem, ale nie pamiętam po prostu i tyle. Kurczę, i żebyście się nie zdziwili, czemu ja tak dziwnie mówię, po prostu jak ktoś, no... Jak ktoś po prostu, no, jest w domu i to po prostu nie da się nagrywać i tyle. Bo każdy zawsze ten, ja mam takiego pecha, że czasami jak włączam nagrywanie i chcę coś powiedzieć, to już każdy wchodzi do domu, coś chce. Coś chce wziąć z domu, a tak to jak nie włączam, to siedzę sobie spokojnie i nikt nie przychodzi. Taka to jest logika. Dobra.
Co dalej? Najpierw może ten zamek otwórzmy i nie jakieś pierdoły, nie zajmujmy się tymi zombiakami, czy tam zarażonymi, jak wolicie gadać. Ja będę gadał tak czy tak, więc na to też nie należy zwracać jakiejkolwiek uwagi, bo ja to po prostu z zombie będę gadał też z przyzwyczajenia, dlatego że grałem, wiecie, dużo w Call of Duty Black Ops 2 i tam były zombie, nie zarażeni, więc... O, proszę bardzo, ty. Aiden, ale ty miałeś tu spaść na te śmieci, a nie żeby się kurde potknąć przy pierwszej lepszej okazji. No ale cóż, jak nie, to nie. <laughs> Dobra, ja pierniczę, mi się te wszystkie przyciski pierdzielą teraz. A mam tylko to w ekwipunku, super, do leczenia się. Więc w razie W to trzeba sobie wziąć, ale czekajcie, bo chyba wytwarzanie to... O, mogę se leki jeszcze zrobić, dokładnie. No to robimy. I teraz jeszcze, o, możemy sobie to przeszukać. Pewnie, co my tu mamy. Jakieś części elektroniczne, jakaś asporfina czy coś takiego. Nie wiem, czy dobrze to czytam, ale mniejsza o to. Tu jeszcze jakieś szlugasy. No i coś jeszcze ciekawego. Tu mamy. Nie, ale... Kurczę, ej, patrzcie, jakie to jest realistyczne. W ogóle w tamtym Dying Light'cie to wyglądało tak, że jak od razu gasiliśmy, to było coś jeszcze widać, a tu nic. Aż kurczę, jakie to propsy po prostu. Tu bym chciał bardzo ominąć tego typa, bo coś czuję jednak, że ja sobie z nim nie poradzę. No, nie, no wy nie gadajcie, jak on chodzi. No nie, jeszcze ten się wybudza. Dobra. Musimy to jakoś dobrze zrobić, bo sam nie ogarniam tego. Ale chyba po prostu będziemy musieli zrobić coś takiego, że... Dobra, mam was gdzieś. No, gościu, odsuń się.
Jestem w tunelu.
Dobra, uważaj na zarażonych. Może tam ich być kilku albo kilkudziesięciu.
Dobra, gitara.
Jestem już w bazie SPG-ów. Rzucę ci przez wentylację flarę UV, to zobaczysz, jak dojść do stacji głównej.
No, to było dosyć szybkie, mi się wydaje, ale co teraz? Chyba będziemy musieli iść tam. Ale nie wiem. Dobra, robimy to tak, że musimy przejść obok tego typa.
I teraz tutaj. Kurczę, się tak nie odzywam, bo wiecie, skupienie level hard. Szybko, no. Aiden, ty mnie nawet nie osłabiaj. No kurczę, bo... Czy ty to rozumiesz, że ten zarażony zaraz tu przyjdzie i nas zabije? Dobra. Inhibitorami. Dobra. Żeż ty! Ja pierdziela, się przestraszyłem, kurna. Ludzi się nie straszy, chłopie. Ja pierniczę, bo ja obudzę kolejnych zaraz. What's next? Okej, na razie tyle grzybów nam wystarczy, ale co będzie potem, to nie wiem. Sobie właśnie jeszcze uzbieram, bo to jest naprawdę <laughs> bardzo przerąbane, co tu się odwala w tym metrze. Ale to wiadomo, jak jest apokalipsa zombie, to zawsze coś musi się od Janie Pawlić. Dobra. Dobra, deadnął sobie typ. I teraz jeszcze szybko to przeszukamy. Tu chyba, albo i nie. Myślałem, że tu będziemy bezpieczni, ale coś czarno to widzę, kurna. Dobra. Czy my tutaj musimy przejść, czy jak? No. Chyba tędy będziemy musieli i jakoś tam go ominąć. No właśnie, do tego wagonu musimy się wspiąć i tam wejść. Dobra, cwaniaczku. Bo on się tu gapi, to nie wiem, czy to będzie ino dobry pomysł. Ty żeż, ty! Kurde, aż się nie mogłem wysłuchać przez chwilkę. Dobra, ty tam zostajesz. Się przestraszyłem. Ale to cóż to. Patrzcie, o. No jesteśmy.
Hakon, mam flarę.
Rozejrzyj się. Tunel techniczny powinien być dobrze oświetlony. Strażników ściągnąłem na górę. Zagadam ich, a ty dawaj do środka.
No proszę, no i jesteśmy w środku. Kurczę, no. Tak już mam. Nie mogę się wysłowić tyle. Ale okej, nieważne. Najpierw Aiden musimy iść na górę. Znaczy no, tam do tunelu. Ty. A to co jest? To za gówno.
Hakon! Mam tu problem! Hakon!
No nie, dobra, musimy odbyć z nim walkę. Kurde, no. Już rzucił we mnie trucizną, no nie pozwolę ci trzeciej użyć na mnie, cwaniaczku. No proszę, zdychaj. I tu kolejnych twoich kolegów. Jest, mam walki, kolejny poziom, więc sobie zaraz weźmiemy i to ulepszymy. Ale no cóż, na razie to w sumie tyle z nich zostało, ale co by se tu dać? Kopnięcie z wyskoku i doskonały unik. A sobie wezmę kopnięcie z wyskoku, bo to jest naprawdę bardzo ciekawa umiejętność. No i tutaj zamek kolejny, średni tym razem. Chyba tam też był średni nawet. W ogóle tam ja poprzednio też nie zwracałem uwagi na te przedmioty, bo <clears throat> dało się właśnie je zabrać, ale wiecie, jakoś tak nie przykułem do tego takiej uwagi, więc troszeczkę mi wybaczcie. <laughs> Dobra. Słyszymy kogoś, to chyba ci especy, tak mi się wydaje. I tu też Hakon, tak jak mówił, że on też z nim będzie handlował, bo on, o proszę, nawet chyba, a nie, chyba go widać, ale wykrakał. Ale źle powiedziałem po prostu. Nie widać go. Dobra. Idziemy dalej. Coś tu jest? Też jeszcze? Nie, tu nie, bo tu już są same lampy UV. Ale tutaj coś powinno być. Tu chyba powinno być właśnie przejście na ten peron i chyba tam powinniśmy sobie przejść do tego Central Loop, czy jak to się tam nazywa. Ale zobaczmy.
Hakon? Jestem w środku.
5 paczek. Zastanówcie się, zaraz wrócę.
Jestem na peronie.
Otwórz śluzę, zaraz tam będę.
No wiem, dobra, już otworzę, tylko muszę najpierw sobie tutaj polutować troszeczkę, więc musisz poczekać. Bo tu czasami mogą być bardzo dobre fanty, więc no. Więc śluza nie zając nie ucieknie. Dobra. Jeszcze coś tu jest? Chyba... A nie, tu są jakieś torby na końcu. Ale chyba tu już nic nie będzie. Dobra, tu jeszcze jedna torba. No i teraz możemy już otworzyć śluzę. Zobaczmy. Zobaczmy, czy co się stanie, czy przejdziemy, czy nie.
Szlak! Ej, a ty tu czego?
No nie. Ja wiedziałem, że tak to się skończy.
Skąd on przylazł?
Błądził po tunelach, jebany męd z bazaru.
Prędzej szpieg renegatów.
Nie wygląda na renegata.
Obudził się. Co robiłeś w naszej bazie?
Próbuję tylko przejść do centrum.
Centrum? Tunel pozostanie zamknięty, dopóki nie wydacie morderców Lukasa. Gnida z bazaru. Jak to jest, że nikt nic nie widział, nic nie słyszał i zapominacie o zakazie przejścia? Może na dobry początek obetniemy ci dłonie. To ci poprawi pamięć, he? Co robiłeś 4 dni temu?
Jestem pielgrzymem. 4 dni temu byłem 100 kilometrów stąd.
Wystarczy, Anderson. Chcemy poznać prawdę. Nie wyciśniesz jej siłą.
Ale komendant Lukas mówił...
Lukas nie żyje i teraz ja dowodzę. Czytałaś raporty. Na bazarze niedawno pojawił się pielgrzym. Zdaje się, że on nie kłamie. Zostaw nas. Chcę sam z nim pogadać. Skąd idziesz?
Z Crossdale River.
To ponad 1500 kilometrów stąd.
Właściwie to ponad 2000. Mosty się zawaliły. Nie ma już prostych dróg.
I udało ci się dotrzeć tak daleko. Jestem pod wrażeniem. Jak teraz jest na zewnątrz?
Dobra, no to pozadawajmy mu więcej pytań.
Kiedy ostatnio opuściłeś miasto?
Jakieś 15 lat temu?
W takim razie jest dużo mniej ocaleńców i więcej zarażonych.
Ma to sens. Większość ludzi wytrzymuje w tej dziurze, bo na zewnątrz jest jeszcze gorzej. Razem z żoną mieszkałem w Anglii. Miałem dwie siostry, dwóch braci. Nie dali znaku życia od dekady.
Gdzie mieszkali?
W Londynie i okolicach.
Z tego, co słyszałem, Londyn już nie istnieje. Na całej wyspie zostały może z 4 osady.
O kurde.
Kurwa mać.
Dobra, następne pytanie.
Skąd pomysł, że zabiłem waszego dowódcę?
Próbowałeś uciec do Central Loop 4 dni po morderstwie. Poza tym, na miejscu Karla też wynająłbym obcego do tej roboty. Najprostszy sposób.
Niestety, nie wiem, kim jest Karl.
To wkrótce się dowiesz. Karl trzyma obie ręce na kierownicy. To świętoszkowaty dupek, który zwraca przeciwko nam cały bazar. Mimo tego, że ich chronimy.
Jak jest za murami? Nigdy nie wiesz, skąd nadejdzie niebezpieczeństwo. Nowe miejsce to zawsze nowe zagrożenia.
Przyszedłeś w poszukiwaniu schronienia?
Przyszedłem, bo kogoś szukam. Podobno w Villedor przeżyło wielu ludzi.
Szukasz kogoś. Może będę mógł ci pomóc, ale nie za darmo.
Przywykłem do wymian. Czego potrzebujesz?
Konkretny jesteś. To dobrze. Tunel będzie zamknięty, dopóki nie znajdę mordercy naszego dowódcy, komendanta Lukasa. Jego ciało zostało znalezione na bazarze. Potwornie okaleczone. Ludzie z bazaru nie pomagają. Są dumni i lojalni. Nie chcą na nikogo donosić. Ale dowództwo straciło cierpliwość. Mam rozkazy z góry, pielgrzymie. Jeśli mieszkańcy Old Villedor nadal będą się buntować, wkroczy tam nasza armia i doszczętnie spali bazar. Wolałbym tego uniknąć.
Co mogę zrobić?
Lukas miał broń. Rzadki, mosiężny kastet zwany łazarzem. To klucz do odnalezienia mordercy. Jeżeli dowiesz się czegokolwiek o Łazarzu, powiedz mi, a sam będziesz mógł liczyć na przysługę. Jest sporo wart, a nie znaleźliśmy go przy nim. Myślę, że ktoś z bazaru mógł go przytulić.
A dlaczego mam współpracować? Zaatakowaliście mnie i bezpodstawnie oskarżacie o morderstwo.
Nasz błąd. Ewidentnie nie jesteś mordercą.
Dlaczego nie przeprowadzisz śledztwa sam? Ja nikogo tutaj nie znam.
Właśnie dlatego możesz pomóc. Z nami nikt nie chce rozmawiać. Uważają nas za okupantów. To, że pozbywamy się zarażonych i łapiemy przestępców, bez znaczenia. Liczy się to, że jemy ich jedzenie i pijemy ich wodę. Ale ty jesteś pielgrzymem. Możesz pomóc ludziom na wiele sposobów. I jesteś z zewnątrz. Mogą ci zaufać.
Próbowali mnie zabić.
Posłuchaj, jesteśmy twoją jedyną szansą, jeśli naprawdę chcesz się dostać do centrum. To jak? Pomożesz?
No dobra.
Jeśli znajdę tę broń, przepuścisz mnie do centrum?
To nie takie proste. Villedor dużo wycierpiało. Najpierw zostało odizolowane od świata z powodu infekcji. Potem mury stały się jego zbawieniem. Ale tutejsi ludzie nie ufają byle komu. Nie otworzę przejścia, dopóki nie złapię mordercy. Ale jeśli znajdziesz Łazarza, nie zapomnę ci tego. Przejdziesz pierwszy, kiedy wymierzymy sprawiedliwość.
Zdaje się, że nie mam wyjścia. Spróbuję.
Rozejrzyj się, popytaj ludzi i nie wracaj z pustymi rękoma. Powodzenia.
Dobra, czyli mi się wydaje, że w tym momencie sobie tutaj zakończymy nasz odcinek. No i co, to by było na tyle w tym odcinku. Ja już wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli odcineczek wam się spodobał, komentujcie, subskrybujcie. My się widzimy w następnym, który będzie już za parę dni. Elo.